Witam, trenerze. Yy, troszeczkę specyficzny, specyficzny wygląd, bo yy, jest rzut typowo na, na tablicę, yy, żebyś, żebym mógł lepiej mm, opowiedzieć o otwarciu gry jeden cztery trzy trzy przeciwko jeden cztery trzy trzy w otwarciu, yy, otwarciu gry w bazie zero. I tutaj, tak jak widzisz na, na animacji, tak jak widzisz na, na karcie e-booka, skupiamy się na otwarciu w bocznym sektorze boiska i, i głównymi, głównymi aktorami, można powiedzieć, tego otwarcia gry są zawodnicy na pozycji numer dwa, na pozycji numer trzy, na pozycji numer pięć i na pozycji numer cztery. No i bramkarz otwierający, otwierający grę pierwszym podaniem. O co chodzi? W bocznym sektorze robimy sobie, jeżeli przeciwnik broni, jest ustawiony w bronieniu wysokim, podwyższamy, najpierw podwyższamy ustawienie naszych zawodników na pozycji numer dwa i trzy i w tym sektorze robi nam się, robi nam się dwa na jeden, bądź ewentualnie jeżeli zejdzie tutaj zawodnik, zrobi nam się dwa na dwa. Ale, ale początkowo pewnie zawsze, szczególnie w niższych ligach, może to być problem z przesunięciem zawodników, chociaż też w czwartej lidze zdarzają się takie kwiatki, że, że zapominają tutaj przesunąć, przesunąć ustawienia zawodnicy na pozycji cztery i pięć. Ale do brzegu. O co chodzi? Otwieramy krótko. Otwieramy krótko do czwórki i co ważne jest, żeby nasza pozycja numer dwa i trzy odpadła nisko, ponieważ przy otwarciu gry otwieramy nisko. Zawodnik numer, zawodnik numer jedenaście będzie presował, dziewiątka powinna presować, siódemka powinna zamykać, powinna zamykać tutaj sektor yy, i możliwość podania, i możliwość podania do piątki i zmianę centrum gry. I teraz, jeżeli, czwór, jeżeli trójka nie ogarnie tematu, Nie pójdzie do dwójki, bo będzie się zastanawiał, czy iść, czy nie iść, tym bardziej jeżeli czwórka nie przesunie, no to będziemy, to, to mamy dogodną sytuację. Dlatego to zejście tutaj musi być w miarę dynamiczne. Jest zejście, zejście, żeby tutaj zawodnik numer trzy był troszeczkę zdezorientowany i nie wiedział, co zrobić. Ale w momencie, kiedy uda nam się zejść, zagrywam do bocznego sektora, dwójka wychodzi, krótko prowadzi tą piłkę i teraz moment. Jeżeli będzie przejście, ósemka oczywiście też może zejść niżej, oni też mogą zejść niżej, żeby zabrać i zrobić przestrzeń. Ta ósemka, dziesiątka i szóstka nasza przy otwarciu, żeby tutaj zrobiły nam się, żeby tutaj nam się zrobiły sektory wolne i przestrzenie wolne. I teraz, jeżeli trójka wyskoczy, mamy dogodną możliwość do zagrania, do zagrania yy, i wyjścia z, yy, ze z własnej połowy szybką, szybką akcją. Nawet jeżeli nie wyjdzie, to szukamy właśnie podania półgórnego lub górnego za linię obrony. Tak? Dlatego wszystko otwieramy w bocznym sektorze i co ważne, jeżeli nawet tutaj czwórka przesunie, tak? Czwórka przesuwa, tu przesuwa, no to wtedy jesteśmy już zmuszeni grania, yy, grania yy, do bocznego sek- yy, w bocznym sektorze, yy, w bocznym sektorze yy, za linię obrony. Dlatego bardzo ważne jest, bardzo ważny jest ruch dynamiczny tutaj zawodników na pozycji numer dwa i trzy, którzy oni zejdą. I oni muszą zejść, teoretycznie muszą zejść nisko, żeby dać czas i miejsce, bo jeżeli tutaj jedenastka podejdzie, to może tą przestrzeń zabrać. Ale tutaj już musi być wszystko na jeden kontakt, bo jest zagrane. Oni muszą wiedzieć już, co robić, bo jeżeli tu będzie zagrane raz, to już tutaj musi być zagrane dwa. Trójka oczywiście, no może zejść nisko, tak? No ale czy zejdzie? U mnie się jeszcze nie zdarzyło, żeby, żeby trójka zeszła y, gdzieś bardzo nisko tutaj y, do, do dwójki, tutaj gdzieś zabezpieczyła, nie? Tym bardziej, jeżeli zobaczymy, że takie, że takie coś będzie, ale to jest zbyt mało czasu i zbyt krótko, żeby tutaj oni mogli zareagować, bo on jest ustawiony wysoko, tak? I wtedy tylko schodzi nisko, jest zagrane raz, dwa i praktycznie trzema podaniami wychodzimy już, wychodzimy już yy, ze swojej połowy i otwieramy grę.
Mm, tylko to musi być dynamiczne, to musi być y, zdecydowane i, i to musi być według zasad, które zawodnicy znają i wiedzą, co się wydarzy. Bo, bo nie może być sytuacji, że oni sami gdzieś się zaskoczą, tak? To, to musi być gdzieś sytuacja dynamiczna, pewna. Y, oni muszą być też pewni swoich tutaj, y, swoich działań i swoich, y, i swoich, i swoich ruchów i tego, co mają robić. Mhm. Jeżeli któryś zawodnik gdzieś e, zapomni, e, zmuli, brzydko mówiąc, e, no to już będziemy mieć wyzwanie i będzie, będzie nam to trudno zrobić. Wtedy pewnie jedyne, co nam zostanie, to jest, to jest ratunek otwarciem gdzieś długim, e, wybiciem piłki, podaniem dłuższym e, za, za linię obrony, ale nie chcemy, nie chcemy tak grać, chcemy kontrolować od samego początku piłkę, chcemy od samego początku tutaj, tym bardziej, że jesteśmy zespołem atakującym, wszystko zależy od nas. Tylko mówię, dynamika, znajomość zasad, znajomość tego, co zawodnicy mają robić i na pewno to wyjdzie, wiadomo, no to też potrzeba czasu, to nie jest tak, że zrobicie to raz na treningu czy dwa i od razu to, i od razu to kliknie i będzie działało. Tutaj potrzeba czasu, potrzebujemy gdzieś wytrwałości, cierpliwości, bo za pierwszym razem na pewno to nie będzie wychodziło, za drugim, trzecim też nie, ale, ale w momencie, kiedy już to będzie załapane, to na pewno będzie dawało tutaj nam korzyść, szczególnie w bocznych sektorach boiska przy atakowaniu. Ok, jeszcze, jeszcze tutaj chwilę nawiązując do zadań zawodników, to chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na zadanie zawodnika numer cztery, bo tutaj też powiedziałem, żeby ta czwórka, jak będzie, będzie przejście, żeby ta czwórka y, łapała siódemkę i teoretycznie według zasad ona tak powinna robić. Ona powinna przejść, powinni się zmienić co jeden. Ale żeby też troszeczkę tutaj popsuć szyku, możemy naszą dziewiątkę, jeżeli będziemy wiedzieli, że otwieramy w tą stronę, że otwieramy w ten sektor, to fajnie by było, gdyby ta dziewiątka związała czwórkę. Po prostu ustawiła się przy nim. Cały czas go zabiegała. Nawet jak tutaj piątka zejdzie do niego, no to zejdzie czy nie zejdzie? Nie wiadomo. Ale też w razie czego możemy przesunąć szóstkę, żeby tutaj było albo dziesiątkę, żeby tutaj było związane. Fakt, fakt faktem ryzykujemy. Ale otwarcie gry nisko to jest ryzyko, które możemy podjąć bądź nie. Ewentualnie tu mogę zostawić, żeby za bardzo nie kombinować i skupić się tutaj na tej dziewiątce.
Ewentualnie podnieść strukturę i szóstkę podnieść wyżej, bądź podnieść dziesiątkę wyżej, tak? I tutaj nam się też gdzieś zrobi. I czy ten pójdzie, czy nie pójdzie, nie wiadomo, ale czy, czy aż tak bardzo chcemy ryzykować, to już jest pytanie do Was i, i zostawiam to Wam, ale ta dziewiątka ma cel, żeby nawet związać tą czwórkę, żeby tutaj być ustawione, żeby tutaj być ustawionym, tak? Żeby chodzić cały czas przy tej czwórce, żeby ta czwórka gdzieś tutaj cały czas y, miała, miała zadanie, krycie. Że gościu na pozycji numer dziewięć niech się stanie taką troszeczkę ofiarą tego, tego otwarcia. Niech on tutaj cały czas krąży przy tej czwórce, żeby ta czwórka miała zajęcie i żebyśmy tutaj us-, żebyśmy tutaj mieli swobodnie, żebyśmy tutaj mieli dwa na jeden, bądź, bądź nawet trzy na jeden, jak tutaj zejdzie. I wtedy jak czwórka, jak dziewiątka zwiąże mi czwórkę, no to raz, że mam tutaj otwarcie raz, otwarcie dwa, no to mam już tutaj przestrzeń do prowadzenia, do ucieczki i do podania i do zdobycia, i do zdobycia gola. Więc y, cały czas powtarzam to, co przed chwilą mówiłem. Ważne jest, żeby każdy zawodnik miał cel, miał zadanie i z tego zadania się, y, zadania się wywiązywał. Yy, dlatego tutaj pozostaje trening, trening, yy, i mam nadzieję, że w którymś momencie Wam to zacznie wychodzić, yy, i będziemy mo-, i będziecie mogli się cieszyć, yy, z otwarcia gry, które daje Wam bardzo dużo, yy, bardzo dużo korzyści. Ok, to tyle, yy, jeżeli chodzi o, o otwarcie gry, yy, jeden cztery trzy trzy przeciwko jeden cztery trzy trzy, yy, z zejściem, yy, nisko zawodników na pozycji numer dwa i trzy. Yy, Zachęcam do następnych, yy, do następnego skanowania, yy, do kolejnego otwarcia, czy, czy do innych materiałów, yy, które znajdujesz w tym e-booku. Yy, Mam nadzieję, że wykorzystasz to zadanie u siebie. Pozdrawiam Cię, cześć.